Pryskać czy nie pryskać? Większość sadowników dzisiaj stanęła przed tym dylematem. Ze względu na tą pogodę, ze względu na wiatr, wykonywanie zabiegów w dzień było praktycznie niemożliwe. Pogody na jutro pokazują jakiś deszczyk, jakiś mały, może będzie, może nie będzie. Pogody zmieniają się z godziny na godzinę i tak naprawdę nie wiadomo, co zrobić. Także dzisiaj o dziewiętnastej u nas decyzja, że wykonujemy zabieg. Zaczęliśmy niedawno, bo o godzinie dwudziestej pierwszej. Warunki nie są idealne, trochę wieje nam boczny wiatr, ale trzymamy się lekko e, wschodniej strony rządka, także, także tutaj z dobiciem nie ma jakichś e, dużych problemów. Do zabiegu wybraliśmy miedź ze względu na to, że jeszcze mamy fazę mysich e, uszek, e, ze względu na to, że zagrożenie jest relatywnie e, niewielkie, także taki zabieg na uzupełnienie piątkowego zabiegu i na wszelki wypadek taki zabieg właśnie przed jutrzejszym deszczem. Jeżeli chodzi o te poważniejsze zabiegi, to nastawiamy się, nastawiamy się bardziej na zabieg tuż przed świętami, a może nawet i w trakcie świąt. Zobaczymy, jak będą układały się pogody, bo zbliża się fala, no właśnie, ciepła czy gorąca? Chyba gorąca, bo powyżej dwudziestu stopni i gdzieś na drugi dzień świąt i tuż po świętach jakieś opady deszczu, więc wtedy sięgniemy po e, potężniejszy arsenał, to będzie e, Delan lub Delan z jakimiś dodatkami. Zobaczymy. Decyzje o pryskaniu zapadają praktycznie z dnia na dzień, więc ciężko coś planować, ale warto mieć e, jakieś tam środki na w razie co w magazynku, że w razie jakiejś szybkiej decyzji e, wlewamy do opryskiwacza, wskakujemy i działamy. Pozdro!